No to idziemy. Ło, ale z tego zima. Ło. Słońce jednak ten, ale jest zima. Ło. No dobra. Który my to wczoraj nagrywali? Chyba Prince było. Też tak, no dzisiaj już jest zimniej, czuję, że dzisiaj jest zimniej. Ło. Ani mi się nie chce ten. Ale wiesz, co zrobię? Pójdź se może tak stąd nagrywaj, bo będzie lepsze światło. Tutaj są te moje wczorajsze. <laughs>
Nie będzie ci to przeszkadzać, tam mój cień widać, jak tak to nagrywa.
Nie, nie, to tam nie przeszkadza.
No jak chcesz.
O. Ja, erstmal mal frisch machen. Ja, to jest zimny. Ja, to jest zimny. Czekaj.
Hast du schlau bemerkt.
No. <laughs> Może se tak ten? Jak będzie nic, słońce tam jest, to lepiej tak. Ach, ja.
No i co to ma być?
Połzn.
Aha.
Ach. Fajnie obkleił mi Hintern.
A zrób może taki fikołek na tym śniegu.
Nie, bo ty Sonnenbrille i ten włosy mi się. Wow.
Właśnie o to chodzi. Nie wiem, czy ci to będzie przeszkadzać w jakiś sposób, ale teraz jedzie autobus chyba z dziećmi.
No to nie, przecież jak tak można na basen chodzić i też to dzieci i cię też widzą. O, jedynie co pomyśleć, to tej chwili, ale bacza nic nie patrzy.
No dobra. Nawet już nie patrzył.
O, nas tu są wszyscy znali.
No to ci mogą się, jedynie z tego się mogą patrzeć z autobusu teraz, ale tam będzie pusto.
Tak pusto jest.
Tam jest pusto, tam dwie dzieci może siedziały. No.
Nie wiesz, to na nas?
Nie.
Och, ja.
I nie, nawet jakby coś gadał, ignoruj go.
Nie, o, auto stoi, bo tutaj auto stoi.
Aha.
Nie, on nie umiał przyjechać, bo to auto stało.
No.
Dobra, ile tam mamy na czasie?
Nie widzę tu, bo jest za jasno. Jakieś 3 minuty.
Tak? A to już dobrze.
Coś koło tego.
W ręki mi jest zima, tak? Ani mi się już dzisiaj nie chce, ci powiem. Wczoraj miała taki bardziej ochota. Dzisiaj jakoś tak mi się już nie chce, nie wiem, muszę mu... Nie wiem. O, ale fajnie jest tak pójść na śniegu, no. Fajnie, zima. Patrz.
No ale to nic takiego jest. Co to takiego? Przecież nie ma tak zimno. Ja tu w koszulce stoję. Nie ma wcale zimno.
No jest zimno, tak widzisz.
Ciebie jest zimno. Nie jest wcale zimno, ciepło jest.
To my to robimy, ale mi ludzie piszą, oblech se, nie ten chorał będzie, przeziębi se, to tamto, siamto i no wąty.
No. No to...
O, i gadają niektórzy, ja rajstopy, jakie rajstopy, ja od nich rajstopów nie ma, jakie gegen rajstopy, nic w ogóle nie ma.
No różnie.
To mogę szkrobać po nim, nic nie ma, żadnych rajstopów. Ludzie chyba wymyślają, że to jest taki,
To ty co tak piszą, to by zaszł do burdelu i by ten to by powiedział, działsze, ty działcha, oblecz se, bo będziesz chorał.
no i bez takich słów. <laughs> Ale to działka jest.
Ale zaraz, burdel to jest jakieś przekleństwo? To nie wiedziałem.
Nie wiem, ale to takie niefajne, takie niefajne.
Jak nie fajny. No to dobra, no to zajdzie taki ziomek do agencji towarzyskiej, o.
Agencja jakieś tam. No, o, tak się to nazywa.
Ja pierniczę, to na jedno wychodzi.
O. Wiesz, ja już starą się, wiem, że ja wada wymowy i źle polszczyzna gado i w ogóle dużo rzeczy ja robię źle, ale się starał nad tym pracować, żeby było lepiej.
Bardzo dobrze.
<laughs> O. Dobra. O, tak też może.
No i co teraz?
Więc stoję. Sezon, o właśnie, fajnie sezon, sunbathing in the winter.
Po co? To być potrzeba 20 godzin, żeby coś się opalić chyba. Albo nawet wcale by to nie pomogło.
O, słońce w zimie też trochę daje.
To wy dawaj ten leżak i opalaj się.
To teraz się tak już stoję.
Ciekawe, jak długo wyleżysz.
O, no.
Nein wollen, aber das ist langweilig.
Okej. Czekaj, co by tak jeszcze? O, nie stoja se fajnie ten. Najbardziej w ręki, najbardziej w ręki.
No ja, ale mach doch was. Das ist einfach scheiße und langweilig.
Yoga Übungen, właśnie. In winter.
Dobra, bo to nagranie będzie bez sensu i za długie. Chyba że to poprzecinasz.
Pa jak se dzisiaj klei.
No normalne.
Ua. Ua. Dobra. Ua.
No i co teraz?
Ua. Najgorsze to zawsze te łapy. Okej, nic.
Co? Kończymy, ja?
Ja.
Dobra.